Siemano! Dobry pani.
No dobra, 25 tysięcy lajków. On robi przysiad za
Nie ma opcji, człowieku. Oj. Ups, ups.
Lekko położysz.
O. Uhuhu. O. Siemano. Piona wariaty. W końcu rower. Boże. Jeszcze trochę chory jestem, ale już mi trochę lepiej. <laughs> Zajebiście, w końcu. Lecimy na pewno dzisiaj do Kewca. Lecę po Michała. Czekaj. O, taka już piękna jesień się robi. Może do lasu dzisiaj na chwilę wjedziemy. Tylko na inne traski, nie na wąwóz. Bo nie na wąwóz. O, panowie specjaliści. No i co, pośmigamy sobie trochę. Trzeba wjechać do tego Kewca. No i coś się może przy okazji jeszcze odnajdzie, jakaś sytuacja do nagrywki, wiecie o co chodzi. No, także lecimy, pogoda jest śliczna, ale zimno jest, ej. To, że jest słońce, to nie jest nic fajnego. Wow. Bez ręki po schodach lipa. Where is Michael? O, Michael Schumacher. <laughs> Siemano Schumacher. <laughs>
Siema.
Wypłacił?
No.
Już?
No.
Co ty gadasz? I co, już jesteś w stanie jechać gdziekolwiek?
No.
Czy jedziemy tam, gdzie miałeś jechać?
Możemy pojechać najpierw tam.
Okej, dobra, ty dawaj. Wtedy przejeżdżałeś? Ta nie wie, o co chodzi. <laughs> Kobieta nie wiedziała, o co chodzi. <laughs> Siemano. <laughs> Dołączył do nas. Jadym. Siemano. <laughs> Tyry, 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 ty. Przepraszam panią. Dziękuję. <laughs> Dzisiaj będę bardzo uprzejmym rowerzystą. Dzień dobry panu. Ma pan bardzo ładny rower. Skąd go pan wytrzasnął?
Nie wiem, ktoś wystawił przed śmietnikiem.
Aha.
Jakiś nowobogaty.
Aha. Przepraszamy panią. Dziękujemy.
Nie wiem, kolor mu się nie podobał chyba.
Słucham?
Kolor mu się chyba nie podobał.
Kolor mu się nie podobał? No mi też się nie podoba. Nara.
Na drzwi.
<laughs> Stary, mam pomysł. Mam pomysł. Na dach go wsadzimy. Dawaj, ja wejdę tutaj, tylko musisz mi podać.
Wejdę tu. Ty, pa, jakiś pendrive. Pa, jaki adapter. Ostro, zawijam. Wejdę tu. Normalnie, <laughs> tylko później jak zejdę. Czekaj, czekaj, czekaj chwilę.
Chodzić.
No jak?
No rzucisz go przecież.
<laughs> No dobra.
Lekko położysz go.
Ale się zdziwi. Ostrożnie. Przepraszam, Michał. <laughs> Zrobię zdjęcie, człowieku. Weź postaw jeszcze swój obok ładnie jakoś. Na Instagram poleci. Chłopowi, jak chcę, zobaczcie jego minę. Jak on wyjdzie. Ciekawe, czy się wkurzy.
Tam wejść przez okno na klatce, po dachu.
A no to i go tak w ogóle usiąść na nim i tak o. A gdzie jest Piotrek z moim rowerem? <laughs> Na górze. Czekaj, zadzwonię do niego. <laughs> Jeszcze sam nie otworzy. Dzwoniłem, chciałem wejść na chwilę do środka.
Dobry.
Dzień dobry.
O, rower się zmienił.
<laughs>
Sąsiad. Oni tu stali, a ci kurwa rowerem wypierdolił gościu.
No dobra, to ja mam ten rower. No cześć.
A oni stali i się śmiali.
Elo.
Elo. Ten jeszcze stracił. Ciekawe.
Czekamy, kiedy się kapnie.
Ciekawe, kiedy się kapnie, no. O.
Zobaczcie, jaki mam fajny nowy rower.
Co tam, Michał? Wiesz, co chcieliśmy zrobić?
Lewitujący rower.
Wiesz, co chciałem jeszcze zrobić? Dzwoniłem do ciebie, chciałem wejść, wyjść tym oknem <laughs> i se tam stanąć. Nim tak o. Ojku, dobra, ściągam, żeby nie było, no. Nie jesteś zły?
Ale dobre zdjęcie by było, jakbyś tam stanął.
Stanął na nie. Ojej.
Trzymaj swoją strzałę. A.
Czekaj.
To tu je, wiadro się zawaliło.
Hops, i z rowerem, nie? Taką. It's a prank, bro. It's a prank, bro.
Ja już miałem nowy rower. <laughs> Wiesz.
<laughs> Pyk, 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 pyk. Hopa. Zarąbiste one są. Jakby były takie z 5 razy dłuższe. A tu przez budowę nie da rady przejechać? Da radę?
Chyba radę.
Nie, tam nie. O.
Nie przejedziemy?
Nie można?
Nie.
A ja mam certyfikat. <laughs>
Paszport Polsatu?
Jestem hardcorem. <laughs> Nie, nie jadę po tym. No to gdzieś. Nie jadę, bo mnie znowu ktoś za nogawkę złapie, ty. Dużo wiary, dużo wiary, dużo wiary. O nie. Nie, dużo wiary. To później.
Za dużo?
No, bez sensu. Później podlecimy.
Młodzież, tylko w telefonie by siedzieli.
Tak, tylko telefon, no. Masakra.
Nie.
I tylko lajki i lajki.
Nie ma.
Czy chciałby pan się spocić w spocie reklamowym? <laughs> It's magic. Trzymają, trzymają. <laughs> Granadę. Siema. <laughs>
Chyba cię poznali.
Chyba widzowie, ty. Ja ich chciałem w maskach ponagrywać, a tu siema. <laughs> Siemano. Prosto, prosto.
Tam masz korek.
Tam mam korek? Ej, tam jest korek. Ja chcę tamtędy.
Nie.
O! GTS. It's a magic. No nie ma korku. Strollował mnie. Siemano. It's a magic. Ła! Ja chcieć więcej aut. Oh yeah, 6 złotych.
Pięknie jak autka,
Tak jest, tu. Lubię to. Siemanko. Uhu. Tu się wpasuje. Green line.
Uhu. Z prawej. Ło, ciasno. <laughs> Dawaj, Michał, dawaj. Ła. <laughs> Siemano! <laughs> Hop. <laughs> Dobra, wystarczy. Michał leci. Ale fajnie było.
Siodełko mi się przekręcało.
Bum. Honda. Przepraszam, ja mogę pani serwis roweru zrobić?
A cóżeż się stało?
A nie wiem, mogę pani coś zreperować. Okej. Nie, to nie. Profesjonalne wpierdalanie się w skrzyżowanie. <laughs> Nie czuję, że rymuję. Ła.
Ja też chcę, ja też. O kurde.
<laughs> Ale ja wiedziałem, co to będzie, nie? Dlatego nawet nie podjeżdżałem. <laughs> Ja też chcę, ja też chcę, przejechali. <laughs> Brawo! <laughs> Eryk, Michał. Perfekcyjne duo. Oj. Co teraz? Ha! Jest! <laughs> Napoić się muszę, bo się uduszę. Brydzień.
Dzień dobry.
Ja bym chciał kupić ten napój.
Jak pan chce, to może pan.
Czy przeszło? Dziękuję pani uprzejmie. Do widzenia. Siemanko, kurwa!
Yo, motherfucker.
Jak Parys Platynów, człowieku.
Siemaneczko, kurwa!
Yo, MC, motherfucker. <laughs>
Ej, yo, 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 jebane kurwy. Chcesz się napić?
Mam swoje.
A, to pij swoje.
<laughs>
Jaka małpa w ogóle, ty.
Ja bym powiedział, że ty jesteś małą, ja miałem.
Ale ja nie widziałem, że ty to kupujesz, ty.
Ja to już miałem wcześniej.
Dobra, ale wyciągnąłeś, kiedy ja ci pokazałem.
Zrobiłem Ctrl C, Ctrl V.
Nasze rendezvous. Tylko wyobraźni. Ten, co pizzę wziął na wynos. Margarita tylko była, co?
Było nie wykładać na depo.
Cebularz.
Cebularz? Naprawdę cebularz? O nie!
O ja pierdzielę.
O nie! A lubisz zupę cebulową?
On pewnie
Nie jadłem.
A śledziową?
tylko tak.
<laughs> Zupa śledziowa, człowieku.
Jest w ogóle coś takiego?
Jak zupa śledziowa? No bierzesz wiadro śledzi w łyżkę i wpierdalasz. <laughs>
Say what?
Dobra, zjedz sobie na spokojnie, ty.
Ajej.
Czego tam strzelasz z tego nosa, ty?
Lepiej z nosa niż z dupy.
Bike check. Mordy. <laughs> Weź przymlać trochę.
Cebulka.
<laughs> Cebulowa pizza. Dzień dobry, czy chciałby pan się spocić w spocie reklamowym?
Chętnie.
Chętnie. Spoci się pan.
Już jestem spocony.
<laughs> Widać, że jesteś takim spoconym Michałem. Tutaj jaka perełeczka, ty. Don't touch my bike.
Don't touch my tralala, my ding ding dong.
Bike idzie koks.
Idzie cebulowy.
Bajki koksowi.
Cebulowy koks. Z Cebulandii, au.
<laughs> Jaka mina.
To lubię cebulę, ręka do góry, au.
Jaki masz zoom na wideo?
No wideo? Dawaj, zobaczymy.
Wideo?
Ten gościu robi przysiad na skałę. O, wstał. Ty no. 20-krotny. No. No ale to się rusza, ty.
Lelele.
20 ko. Widać nawet, o czym gadają. Co ty robisz, gościu? <laughs> Jaki zoom, człowiek. <laughs> Czekaj, muszę wycelować. Czekaj, odsunę trochę. O tu. Oh yeah.
O, weź odzoomuj teraz.
No.
Widzę normalnie, jak się zamyka soczewka.
Super.
To jest ta szeroka, ta na samym końcu. Ta.
Ta.
Ta, ta. Ta.
<laughs>
Tak. Tak. Tak.
Oh yeah. <laughs> Dobra. Tak, no. O, Michał, zrób przysiad.
To jest wyzwanie na WF-ie tutaj.
Normalnie przysiad robiony, pa. <laughs>
To jest dla Piotrka wyzwanie, jak dacie 10 tysięcy lajków.
Nie ma opcji, spierdalaj. Nie ma opcji. <laughs> Nie ma opcji, co ty.
Kasuj ten film.
Kasuj ten klip.
Wrzucaj.
Ten film będzie co najmniej chory, stary.
No dobra, 25 tysięcy lajków. On robi przysiad na tym.
I nie ma opcji, człowieku. <laughs> Przysiad na słup, człowieku. <laughs> Spiżdżaj, stary. O, ty. Wlazłby tam.
Wjechał.
Z czego się śmiejesz?
Taczka kurwa.
Co mi to blokuje? Hyc, hyc. Wow, śliskie buty mam. Siemano. O kuźwa.
Drzewny Fleshu.
Co?
Drzewny flash.
Ta. Banot ty. No trochę lipa. Je, foteczka. <laughs> Stary, ja uwielbiałem po drzewach chodzić.
No myślisz, że ja nie? Oj, to mnie nie wyjebiesz.
<laughs> Taniec z gwiazdami, ty. Tu w prawo, no. Co, lecimy te schody czy górkę? Fajna jest ta góreczka. <laughs> O, elegancko. Ale tu kupa lat nie byłem. Fajnie.
Tutaj, tak?
No i w dół sobie zjeżdżasz. Ziu.
Kiedyś nawet na sankach tu jeździłem.
Tam na samym dole uważajcie, bo jest taki uskok, z tego co pamiętam.
Nawet chyba na nartach tu jeździłem. Tu był wyciąg.
No tak, tak. Małe ujęcie zrobimy telefonem. Obróć. Wideo. Sztosik. Kościół. Elegancko.
Jeszcze mógłbyś dołożyć.
No mógłbym jeszcze tam. O.
20 to... Nie, to masz jeszcze setkę, nie?
Tak, ale to setka jest przy zdjęciach, a tak to jest 20 na wideo, to i tak dużo. I tu góreczka, cyk. <laughs> Setką kościół. To już 40 wystarcza.
A spróbuj, bo się zaraz przełączy na kolejny obiekt.
100.
Nie.
Masz 100.
No grubo. Jakby ci tam machał z okna, to byś wiedział.
No to są dajtki.
No. <laughs> Jakie to jest fajne, nie?
To co? Lecimy?
Let's go.
No to wichta wiosny.
Uhuhu. O kurwa. O, ale góreczka.
Dobra.
Pamiętam, że te schody są strasznie głupie w pewnym momencie, tylko nie pamiętam w którym.
To pierwszy.
Obojętnie. Ja mogę jechać za tobą, to ci nagram.
No dobra.
Ready? Pyk. Let's go.
O! Pojebane one są. <laughs> Ja p***dolę.
O Jezu, jakie te schody są schizowe.
Słyszałem coś właśnie. Siemano. Siemanko. Dzień dobry pani. Dwa bismarty poproszę. Dwa bismarty. <laughs> To wszystko? Dziękuję uprzejmie. Pa, pa. <laughs> Wzajemnie. <laughs> Uważaj, wariacie. Dzięki. <laughs> Complete. A jest jeszcze lepsze. Ale ten. Wziąłem dwa bismarty. I mi się kurde szkoda chłopa zrobiło. Idę mu dam. Ej, ziomek. Ziomek. Dobra. Trzymaj, zjedz sobie. Smacznego. Wszystkim, co teraz jedzą, smacznego życzę. Pa. <laughs> Dobra. Jedzonko. <laughs> Czekaj, daj. No poczekaj, no przecież ci nie zrobię. Ła, kurwa! Bo to lewa ręka, a ty jesteś leworęczny, teraz prawo. Dawaj.
<laughs> Kurwa. Tak.
Trzeba cię zbejtować. No, czekaj, chuj te zielone.
Zielone.
Wygrałem, poddał się. O, ja tu jadę w prawo. Uj. Ups, ups. <laughs> O, o. O. Zero, kompletnie. Dzięki wariaty, że byliście, do następnego filmu. Nara, Eryk.
Nara.
Nara, Michał. <laughs> Do następnego, a następny to będzie Leroy Merlin dla lasu z pomysłem. Nara.
Dla flesza
<laughs>